Takim jakim jest, daj nam łaskę widzenia w prawdzie siebie samych, daj nam poznać, jak bardzo zostaliśmy obdarowani.
Daj nam ujrzeć świat takim, jaki jest. Daj nam łaskę widzenia w prawdzie siebie samych. Daj nam poznać, jak bardzo zostaliśmy obdarowani.
Przyjdź i ogarnij tych, co siedzą w mroku. Przekonaj ich do swej obecności i doprowadź do spotkania z Jezusem w chwale Ojca. I doprowadź do spotkania z Jezusem w chwale Ojca. Daj nam ujrzeć świat takim, jakim jest. Daj nam łaskę widzenia w prawdzie siebie samych. Daj nam poznać, jak bardzo zostaliśmy obdarowani. Daj nam ujrzeć świat takim, jakim jest. Daj nam łaskę widzenia w prawdzie siebie samych. Daj nam poznać, jak bardzo zostaliśmy obdarowani.
Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament, który daje zbawienie. Prosimy Cię, byś za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej doprowadził nas do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Bracia i siostry, z wdzięcznością przynieśmy do domu Bożego pierwociny kwiatów, roślin zielonych, ziół leczniczych, aby Pan Bóg przez przyczynę niebowziętej ustrzegł i od wszelkiej szkody, by służyły człowiekowi i zwierzętom. Panie Boże nasz, Ty wszystkim stworzeniom dajesz pokarm we właściwym czasie, nakazujesz rosnąć trawie, ziołom i zbożu, by stały się lekarstwem, pożywieniem dla ludzi i zwierząt. Od Ciebie pochodzi bogactwo wody, słońca na ziemi, by wszystko, co zieleni się rozkwitało i owocowało. Gdy przyjdzie czas zbioru, prosimy Cię, pobłogosław przyniesione do Ciebie pierwociny zieleni tego roku, młode pędy zbóż, trawy, zioła i kwiaty. Zachowaj je od zniszczenia, by wzrastały, radowały oczy, przynosiły jak najobfitsze plony i mogły służyć zdrowiu ludzi i zwierząt. Gdy będziemy schodzić z tego świata, ja i nas niosących pełne naręcza dobrych uczynków, przedstawi Tobie Najświętsza Dziewica w niebo wzięta, najdoskonalszy owoc ziemi, byśmy zasłużyli na przyjęcie do wiecznego szczęścia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Chwalcie Bogu.
Umajone, niezranione, walcie z kaiki, źródła i te strumyki, źródła i kręte strumyki.